Mecz pełen emocji, mecz z niecodzienną, szczególnie drugą połową, ale z happy endem to najważniejsze. O takie krótkie podsumowanie, no jako pierwszego poproszę oczywiście kapitana, Marcin Wodecki.
E, tak, no dzisiaj był e, fajny mecz, dużo emocji było od początku. Graliśmy swoją piłkę, cały czas prowadziliśmy grę. E, mieliśmy też ku temu sytuację. Oczywiście brakowało trochę tej, tego ostatniego podania, ale widać, że e, drużyna dała dzisiaj serducho, tak mówiliśmy sobie w, w szatni, że mamy dać charakter, zaangażowanie, obojętnie co, co by się nie działo. Graliśmy jedenastu na dziesięć, dziesięć na dziewięć i daliśmy radę, gdzie przeciwnik nie miał sytuacji, można powiedzieć w cudzysłowie, takich stuprocentowych. My wykorzystaliśmy to, co mieliśmy i naprawdę chwała drużynie. Jest tu potencjał, widać w tej drużynie, także nic, tylko cały czas się trenować i, i na pewno sukces, jakiś cel, który mamy, osiągniemy.
No, jednym z takich potwierdzeniem tego zaangażowania i serca był na boisku no, Iwo Świerkot. Iwo, imponowałeś mi. Ja bałem się, że w ogóle końcówki tego spotkania to nie dotrwasz, ale mimo, że, że mimo potwornego zmęczenia szarpałeś, szedłeś do przodu jeszcze z każdą akcją. No powiedz, żyjesz, jak się czujesz, czy jest wszystko okej?
Tak, wszystko jest w porządku, a mecz był ciężki, dużo zaangażowania, dużo zdrowia to kosztowało, ale ważne jest zwycięstwo, zwycięstwo cieszy, no i ważne, żebyśmy podtrzymali serię w następnych meczach.
No tego zwycięstwa nie byłoby też, gdyby nie czyste konto, a o to zadbał dziś Allesio Valion. Allesio, gratulacje, bo kilka naprawdę interwencji było e, fantastycznych w końcówce spotkania, również i w pierwszej połowie. No miałeś dzisiaj sporo pracy. Jak oceniasz ten mecz?
Mm, no ogólnie trudny był mecz, bardzo dużo było pracy z tyłu i dziękuję obrońcom też, bo jak i grali do końca, nawet tam i były tam jeden błąd, nie, ale obrońcy zawsze były na podstrachowanie, nie. No i najważniejsze, że zero z tyłu i trzy punkty, nie.
E, no i jeszcze na koniec ostatnie pytanie też, do, wrac, wrócę do kapitana. Cztery kolejki, cztery punkty w klasyfikacji kanadyjskiej, jedna bramka, trzy asysty. No dziś co prawda ten bilans niepoprawiony, ale ten początek sezonu w wykonaniu naszego najbardziej doświadczonego piłkarza wygląda imponująco. Marcin, ty chyba młodość bierzesz od kolegów z drużyny.
Tak, no motywuje mnie to na pewno ta młodość <laughs> w drużynie. Chcę pokazać, chcę drużynie pokazać, żeby Brali przykład przede wszystkim. Ja, ja robię swoje na boisku, chcę mieć jak najwięcej bramek, asyst, ale przede wszystkim gdyby nie drużyna, no to, to tego nie ma. Najważniejsze, że, że chłopaki angażują się w, w treningi, angażują się w meczu, w każdym meczu, bo gramy teraz co trzy dni i na pewno będzie ciężko, ale y, są młode wilki, dlatego ja do nich dołączam i, i nic, tylko walczyć, grać i naprawdę y, będzie z tego pożytek.
Dziękuję chłopaki, gratulacje i powodzenia w Gorzowie Wielkopolskim.